Siemanko, witam was bardzo serdecznie. No powiedzcie, że się coś stęskniliście, no chociaż, że troszkę się stęskniliście. Najciekawsze rzeczy, jakie można znaleźć, są po drodze, a nie tam, gdzie jedziesz. Niedawno na moim kanale widzieliście film pod tytułem Rzeczy, które widzę. Jest to bardzo ważny dla mnie film, który ilustruje pewną taką zmianę paradygmatu w, w mojej działalności i zmianę myślenia o kilku różnych tematach. Chciałem trochę dzisiaj wam poopowiadać o tym filmie oraz o tym, co on dla mnie znaczy. Ten film, Rzeczy, które widzę, jest oczywiście wykonany we współpracy z marką ACUVUE, a konkretnie z produktem ACUVUE Oasis with Transitions. Są to pierwsze światłoczułe soczewki. Mówiąc potocznie, rozumiemy to, że jak jest jasno, to one ciemnieją i przez to masz neutralny poziom jasności przed oczami. Ta właśnie światłoczułość tych soczewek była punktem wyjścia do naszego konceptu na film, scenariusza i ostatecznej jego realizacji. Ci z Was, którzy mnie oglądają, dobrze wiedzą, że temat światła, zabaw światłem jest dla mnie bardzo ważny i prywatnie istotny, więc zrobienie filmu, który gdzieś duchowo nawiązywałby na przykład do filmu Światło sprzed lat, było fajną szansą. Jednocześnie też zależało mi, żeby zrobić film, który zawiera w sobie przekaz nawiązujący trochę do mikrozachwytów, czyli takiej koncepcji, która na moim kanale przewijała się od e, kilku lat już. Mianowicie o tym, żeby po prostu dostrzegać jakieś małe e, detale, które nas otaczają, które są po prostu ładne. Moje ulubione. Kawałek betonu na zdjęciu. Mnie się to podoba naprawdę, w sensie jest fajne. Jak masz kawałek takiej gąbki, no to jak popatrzysz sobie tak w makro na, na detale czegoś takiego, no to jest to całkiem ładne. Jeśli czegoś mnie nauczyły te wszystkie lata chodzenia z kamerą codziennie, to myślę, że właśnie tego. Ale ten kontrast pomiędzy mikroświatem a makroświatem to były rzeczy, na które bardzo chciałem zwrócić uwagę. Także połączyliśmy te dwie koncepcje. Z jednej strony światłoczułość, a z drugiej uważność i wyrazistość widzenia, więc jak widzicie, po drodze nam tutaj. Tutaj mieliśmy do czynienia z praktycznie tygodniem zdjęciowym całym, gdzie zabrałem grupę swoich znajomych w Japonii. Była z nami Paulinka, dobrze wam znana, była Magda, która pomagała mi troszkę przy produkcji. Oraz był też z nami Michał, czyli Ren Hurricane, znany wam na moim kanale jako ten koleś, który gra w japońskich serialach.
No ja byłem tym lisem, musiałem tam zrobić jakieś, wiesz, cudawianki.
No, no, no. Uznałem, kręciliśmy to na początku grudnia, że ciekawe będzie skontrastowanie ze sobą różnych pór roku widzianych w tym samym momencie w różnych miejscach Japonii. Japonia ma ten plus jako obszar geograficzny, że jest bardzo rozciągnięta z południa na północ.
Polecieliśmy najpierw na Kyushu, czyli tą południową wyspę. Polecieliśmy do miasta Kumamoto i pojechaliśmy autem do miejsca, które nazywa się Wąwóz Takachiho. Bardzo znana okolica, jeśli chodzi o jesienne kolory. To był pierwszy taki główny punkt naszej podróży, ale po drodze zobaczyliśmy między innymi aktywny wulkan. Czego nie było w planie akurat. <laughs> Druga ważna kraina wizualna w tym filmie to wyspa Naoshima. Naoshima to jest wyspa, z której pochodzi japońska artystka Yayoi Kusama i jest to wyspa, na której znajduje się dużo bardzo muzeów oraz dużo sztuki w e, przestrzeni publicznej. Jest to tak zwana, po angielsku się na to Art, Art Island mówi, czyli taka wyspa sztuki. Ciekawe miejsce w Japonii, jest tam kilka bardzo takich charakterystycznych fotospotów, jak ta słynna dynia na plaży. Jest to miejsce dość nie po drodze, to w takim miejscu, gdzie nie za bardzo jest inny powód, żeby wysiadać, więc trzeba się troszkę uprzeć, żeby tam dotrzeć. To była druga ważna rzecz. Trzecia to Hokkaido, czyli wyspa północy w Japonii, na której znaleźliśmy wszystkie te zimowe krajobrazy. Muszę wam się do czegoś przyznać, mianowicie celem naszej podróży na Hokkaido były zdjęcia w lokalizacji, która nazywa się Blue Pond. Jest to przepiękne miejsce, taki znany widok z Hokkaido, cudowna niebieska woda i tak dalej. Okazało się, że jak tam dojechaliśmy na miejscu, cały staw był zamarznięty i pokryty śniegiem, to <laughs> znaczy kompletnie nie było go widać. Ale uznałem, że to jest taki znak od losu, który wymaga od nas po prostu, żebyśmy pokazali, że jesteśmy legitni w tym, czego próbujemy dowodzić. No i mimo pewnej frustracji związanej z tym, że cel naszej podróży okazał się niemożliwy do zrealizowania, nagraliśmy jedno z najpiękniejszych ujęć właśnie w tej okolicy. W tym filmie jest bardzo dużo rzeczy wyimprowizowanych. To znaczy na przykład to ujęcie tego człowieka w białym outficie, patrzącego w górach na ten, to, to nie jest członek naszej ekipy, to nie jestem ja, tylko <laughs> ktoś tam po prostu stał. On tam zagadał do, do Magdy, wiedział, że coś tam se kręcimy, nie miał nic przeciwko. Więc nagrałem go, a wygląda to na kompletnie wyreżyserowaną scenę. Się śmiałem, że Magda z tym typem, Magda na czarno, on na biało, oni wyglądają jak z jakiejś takiej dramy koreańskiej <laughs> albo coś takiego.
Mieliśmy trochę lokacji wybranych po to, żeby je nagrać, ale rzeczywistość pokazała nam to, co, czego sam ten film próbuje dowodzić. To znaczy najciekawsze rzeczy, jakie można znaleźć, są po drodze, a nie tam, gdzie jedziesz. Ten film niemal wyłącznie się składa z rzeczy nieplanowanych, z rzeczy, które zauważyliśmy jadąc autem. Świetnym przykładem na Hokkaido jest ten oto hangar, który widać w tym filmie i nie wiem, to chyba jakiś kozi ser był produkowany, czy coś takiego. W każdym razie wygląda to jak gigantyczna scenografia do teledysku, a tak naprawdę na trochę przypale podeszliśmy tam sobie i nagraliśmy Magdę tańczącą w holo outficie. <laughs> Bardzo chciałem, żeby wizualnie wybrzmiał ten taki fajny kontrast pomiędzy ogromną ilością detali w krajobrazach jesiennych oraz w tych krajobrazach artystycznych, a kompletną pustką krajobrazów zimowych. Bardzo mi się podobają te takie przejścia, gdzie aktor, <laughs> czyli ja, jestem w tym samym miejscu kadru, a cała reszta się tak na kliknięcie zmienia. Z jednej strony mamy tutaj negative space, przestrzeń, powierzchnię negatywną, to się tak w kompozycji mówi, czyli taki pusty obszar, który powoduje, że akcent w postaci postaci <laughs> wybrzmiewa mocniej. A z drugiej strony też poszedłem kompozycyjnie w bardzo dużą prostotę, to znaczy ten film jest zbudowany głównie na kadrach bardzo prostych, symetrycznych i takich bardzo kawa na ławę, takich. Bardzo dużo chciałem zawrzeć w tym ujęć na różne tekstury, powierzchnie, żeby ten film był taki trochę namacalny. I jednocześnie też zrobiliśmy tutaj taki mały kontrast pomiędzy tym, że jest dużo ujęć takich absolutnie statycznych, gdzie jest taka potężna kompozycja i nic się nie dzieje, z ujęciami w takim stylu, który się flow camera nazywa, że jakby kamera sobie tak przechodzi z ujęcia na ujęcie, tak jakby ona była takim fizycznym obiektem, który jest gdzieś przekazywany, rzucany, obracany w różnych konfiguracjach. Jest w tym filmie kilka ujęć, które są tak oszukane w tym sensie, że nie były nagrane tam z całą resztą, tylko po prostu na przykład te ujęcia na bieganie w, we mgle w nocy. To było śmieszne, bo ja wyszedłem biegać do parku Yoyogi i zobaczyłem, że jest taka przepiękna mgła, tak rzadko kiedy jest taka mgła w Tokio, więc pobiegłem z powrotem po aparat do domu. Pobiegłem z powrotem do parku, to jest około dwa kilometry, nie? W parku się zorientowałem, że nie mam karty pamięci w aparacie, więc pobiegłem do domu po kartę pamięci. Widzicie, tu nie chodzi o cel, chodzi o to, żeby się dobrze bawić po drodze. Ja wam powiem, że jestem bardzo zadowolony z ujęć w biurze oraz ujęcia na płyn do spryskiwacza. Bardzo dużo mam przyjemności z widzenia ich i zawsze wszystkim polecam, żeby się rozglądali. I myślę, że to jest ten przekaz tego filmu, który chciałem yy, zawrzeć w nim. No oczywiście, że film jest we współpracy z soczewkami kontaktowymi, no to wyrazistość widzenia, widzenie detali oraz ten temat światłoczułości, wszystko się idealnie zgrywa. Rzeczy, które widzę, jest też pierwszym filmem, jaki ja zrealizowałem ze swoim zespołem w rozdzielczości sześć K. Nie jest to łatwe. Archiwum całego projektu miało jakieś siedemset gigabajtów. Nie wiem, czy sześć K jest komukolwiek potrzebne, dajcie znać. cztery K robimy już od czterech chyba lat, więc to już chyba na nikim nie robi wrażenia w tym momencie. Jak zmontowałem, jak wybrałem ładne ujęcia, to miałem około trzydziestu pięciu minut naprawdę takiego konkretnego mięsa, naprawdę bardzo ładnych ujęć. Uznałem, że zetnę to wszystko do filmu, który ma niewiele ponad trzy minuty. I no, ja jestem zadowolony z efektu. Generalnie on składa się z ujęć, które są trudne do odtworzenia, w tym sensie, że trudno jest powiedzieć, gdzie zostały nagrane. Po prostu rzeczy zauważone, wymyślone na zasadzie spostrzegawczości i jakiejś takiej chemii w czteroosobowej ekipie, którą to realizowaliśmy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i dziękuję ACUVUE. Pamiętajcie, ACUVUE Oasis with Transitions. Pierwsze światło czułe soczewki, to znaczy możecie sobie je ubrać i jak wyjdziecie na przykład na śnieg, gdzie jest super jasno, to one dostosują się do poziomu światła w otoczeniu. Dlatego w tym filmie jesteśmy w miejscach ciemnych, w miejscach jasnych, w przejściach pomiędzy nimi oraz ważne są detale ludzkiego oka. No to na razie, do zobaczenia. Chciałoby się powiedzieć jutro, ale <laughs> no, jak teraz smutno się zrobiło. Zrobiłem podcast. Posłuchajcie mojego podcastu.